Cześć, cześć, tu znów Szafa Fana, a to oznacza, że na wasze suby z dzwonkami czekam i wyjmuję kolejną koszulkę z mojej kolekcji. A będzie to, jak już pewnie zauważyliście, reprezentacja Turcji. No to co? Ruszamy z ciekawostkami. Przydomek reprezentacji Turcji to gwiazdy półksiężyca. Turcja tylko 3 razy awansowała na piłkarskie Mistrzostwa Świata. Choć występowała na nich jedynie 2 razy. W 1950 wycofali się z powodu dużych kosztów podróży do Ameryki Południowej. Ich największym sukcesem jest oczywiście trzecie miejsce w 2002, choć od brązowego medalu ani razu nie zagrali już na mundialu. Myślisz Turcja, mówisz Hakan Şükür. To do ich najlepszego strzelca w historii wciąż należy najszybszy gol w historii Mistrzostw Świata. W meczu o trzecie miejsce z Koreą wystarczyło mu 11 sekund. Pierwszy mecz w swojej historii Turcja rozegrała w 1923 roku i co ciekawe z Rumunią. Jak szczęśliwie awansować na mundial? W 1954 roku Turcja wyeliminowała Hiszpanię, choć co ciekawe w pierwszym meczu przegrali 1-4, a w drugim wygrali 1-0, więc trzeba było zorganizować trzeci mecz zakończony remisem 2-2 i rzutem monetą na korzyść Turków. Co ciekawe, najwyższa porażka w historii Turcji to 0-8, a jako pierwsi w takim stosunku pokonali ich Polacy w Chorzowie w 1968. W półfinale Euro 2008 przegrany przez Turcję z Niemcami 2-3 po golu Lahma w ostatniej minucie, Turcy z powodu kontuzji mieli do dyspozycji zaledwie 14 graczy z pola. Turcja jest dla Polski dość szczęśliwym rywalem. Wygraliśmy z nimi 11 spotkań, 3 razy przegrywając i 3 razy remisując. A to już moja fanowska koszulka Nike reprezentacji Turcji. Prosty pierwszy czerwony strój z dobrze widoczną flagą kraju. Ciekawe jest wykorzystanie na niej dwóch różnych odcieni czerwieni. W taki sposób powstaje więc przeplatanka kolorów także z tyłu i na ramionach. A co dalej? Zostawcie suba z dzwonkiem, to na pewno się dowiecie. A teraz już się żegnam i do usłyszenia ponownie w Szafie Fana.